Dzień dobry. Zobaczcie Państwo, co marszałek Sejmu Szymon Hołownia palnął na początek tradycyjnego spotkania opłatkowego w parlamencie.
I poproszę o zabranie głosu, a właściwie chyba złożenie życzeń naszym parlamentarzystom, oboje e, państwo marszałków. E, Panie marszałku, chce pan pierwszy zabrać głos?
Ja już mówiłem pani marszałek, że ja to po prostu jak jakieś disco polo z Białegostoku przed Tiną Turner, ale spróbuję w jakiś sposób się odnieść do rzeczy, która nas dzisiaj tutaj gromadzi. Bardzo serdecznie witam.
Powiem Państwu szczerze, że zupełnie nie rozumiem tych jego wyskoków. Widać, że ten człowiek w ogóle nie dorósł do roli, którą pełni, a zachowuje się nadal jak prezenter rozrywkowego programu w telewizji. Wszędzie musi wrzucać te swoje głupkowate przemyślenia, udając fajnego i przebojowego gościa. Zupełnie mi się takie zachowanie nie podoba w przypadku drugiej osoby w państwie. I taki gość ubiega się o prezydenturę. Przecież to byłaby nie tylko wizerunkowa, ale także praktyczna polska tragedia. A czy państwa też irytują te jego dziwne zachowania? Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Proszę także o pozostawienie reakcji pod filmem i subskrypcję kanału. Do usłyszenia ponownie.